Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną...
Monika, cześć.
Cześć wszystkim, ja jestem Dawid. E, dzisiaj gramy w Human Fall Flat.
Dokładnie, zgadza się.
I dzisiaj zobaczymy, co robi księżniczka. Hech.
<laughs>
Ja jestem Bielusi. Tutaj staram się teraz otworzyć drzwi. Monia tam gdzieś skacze, jest czerwona.
Tak, ja jestem czerwona.
Tu są drzwi zamknięte.
A ja widzę opcję, żeby już doskoczyć chyba tam. Można to chyba przetransportować troszeczkę dalej.
No to kto transportuje?
No ja mogę, tylko jak mi się uda.
Hmm, jak to pokracznie wygląda. Dobra. Tu jest kamień, który ostatnio wstrzeliliśmy.
Starczy? Starczy chyba, nie?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Nie no, starczy tyle. Co ty? Daliśmy radę, dobra. Okej.
Mm.
Puść mnie! No puść mnie!
<laughs> Za tyłek cię idealnie złapałem.
No to nie, nie ma mnie tam. <laughs> Co my tu mamy?
E, możesz wejść do wieży?
Tak?
<laughs> Dziękuję.
No nie no.
A co my mamy w wieży?
Poczekaj.
Kolejne drzwi,
No chyba tak.
które też się da otworzyć. I tutaj?
Aha, i tu mamy chyba takie przejście tylko w sumie do powrotu.
Mhm.
No to dobra.
Chyba tak.
Tak? Chyba? Czy nie chyba?
Chyba tak.
Dobra, no to co? Tutaj nie pozostaje nam nic innego jak zeskoczyć. Aha, tu są zaryglowane, to będzie można wrócić. Dobra. Ziup.
Dobra, to ja idę otwierać domek.
Jakbyś chciał, to masz badyla.
Nie chcę badyla.
Dobra, ja tu otworzyłam, zrobiłam open.
Coś tu jest w domku? W sumie to nie, ale można oknem wyjść.
Można kominem? Ja chcę kominem. O,
Tak nie wiem do końca po co.
Kopaj.
O kurde.
No nie można kominem.
Nie można.
Halo, Dawid, pociągnij mi za nóżki, zaklinowałam się.
A ja chyba wiem, co już trzeba zrobić.
Ej, co to jest? Czemu tu jest woda?
Patrz teraz, co się dzieje.
<gasps> One... Tu będą chyba le parkury.
Mhm.
Czuję le parkour. O! Powodzisz?
Mhm.
Od dzieciństwa.
Od dzieciństwa.
Ej, może tu też się da skoczyć? Jakbym tak jakoś tu bardziej umiejętnie zrobiła. Ty.
I co to dało?
No w sumie to nic.
Mhm.
No ale...
Czekaj, bo gdzieś nie umiem prowadzić. Coś krzywo, ale jadę.
Ale przyznałeś się do tego.
jeden zero.
No. <laughs> Dobra.
Tusze, Monika, tusze.
Dzięki. Tusze albo inne drukarki. E, znaczy się no.
O Jezus Maria.
I co teraz?
O Jezus.
Można to popchnąć? Nie?
A może nie do wody?
Halo? Halo, Dawid, chodź z powrotem. Ja nie wiem, ty wariacie chciałeś zeskoczyć, no ja nie wiem.
A wiesz, co tu trzeba zrobić?
Aha! Trzeba, czekaj, trzeba wejść na domek w ogóle.
O nie.
Ból, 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 ból.
Ból, ból, ból zrobiłem. Dzień dobry.
Dobry.
Nie poprzeszkadzałem?
No, praktycznie nic, wcale zero. Yy, skakujemy? Dobra. Ej, no ale dla mnie ten komin to jest funkcjonujący.
Ciągnij mnie.
Co? Za co cię mam złapać?
No nie wiem, za czapkę.
No to chodź. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, masz mnie.
No chodź. No złap się też czegoś, nie? Wyżej. To nie jest takie łatwe cię wciągnąć.
Dobra. Ja wiem, że swoje ważę, ale bez przesady.
No dobra, chodź, już jesteś.
Skaczesz?
Jak to się robi?
No. <laughs> Uczymy się od drugiego odcinka.
Aha, dobra. To tutaj, tak? Tutaj? Tutaj?
Mhm.
Tak? Tutaj? Dobra. Nie! Proszę! Nie, Dawid! To będzie naprawdę okropne.
Dlaczego tak mówisz?
O, bo jak się nie przeskacze, to cię wyrzuca tutaj i trzeba od nowa.
A tu jest dużo parkuru.
No nie gadaj, że tam cały czas to się ciągnie. Czy się tego nie zrobię?
Mhm.
Jezus, nie wyskoczyłam. <laughs>
O, ja też nie. I co, gdzie spadnę?
O. No chyba tutaj się zdepniesz.
Mhm, dzień dobry.
No tak właśnie sądziłam. Oj, oj, oj.
Mnie poskładało.
To ja... To ja jako ta księżniczka, tak? Poczekaj. No Boże, daj mi wejść.
No to wchodź, no.
No poczekaj, zaraz już nie wejdę. Żebyśmy tylko tego nie zrzucili do wody, nie?
Mhm.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo to są jaja jakieś. Ale skupiłam się już, żeby wejść. Dobra.
Tak?
Hop, sialalala. Złapałam cię chyba za nóżkę.
No, a jakbyś mnie mogła puścić też.
No to dobra, to wskocz, ty pierwszy.
Super, dzięki.
Spoko, proszę.
W sumie tam wystarczy, żeby jedna osoba doskakała, więc
No to zobaczymy, kto będzie pierwszy.
niech wygra lepszy.
Jak to było? Pokaż swojego skilla. W poprzednim odcinku.
A otwieranie zamków to jest
No co jest?
taki skill, że nie skill. W Skyrimie to fajny by był skill, ale Human Fall Flat?
Taki jesteś?
Czemu się wyginasz?
No bo chcę tego dachu do... <laughs> dotknąć chociaż.
Monia się aż w rzeczywistości wygina.
No bo się trochę na tobie położyłam. No sorry.
Dobra, mam to chyba.
Jeżeli ci nie odpowiada,
To.
to zmień osobę wyginającą się.
Dzień dobry.
Otworzyć ci?
Poproszę. Ła, ale za, zaryłam czachą. Prawie mi ten, y, czapeczka spadła.
To chodź tutaj. To tutaj ci będę chyba mógł otworzyć.
Gdzieś mi otworzysz, chyba tutaj. No dobra, teraz ty pokazałeś skilla, więc jak dla mnie jest jeden jeden. No otwórz mi.
No poczekaj, no.
Aha. Musisz wyjąć dzyndzel'a?
Mhm.
Dzyndzelino. O to wyjmuj. Dzyn... Ach, podkowa wyciągnięta, dziękuję bardzo.
Zapraszam.
Wchodzę. Dzień dobry.
Dzień doberek.
Dzień dobry. Ale tu jest ładnie. Jezu, to aż... Nie no, ja bym tego nie przeskakała. <laughs> To jest oczywiste.
Dzień dobry. Można wejść do domciu? Nie można.
Przez dom, przez okienko chyba, przez domek można wejść.
Nie, nie wiem, czy się zmieścisz.
Jak się nie... Co?
Z całym szacunkiem, ale... Żegnaj świecie.
Aha. Okej. Rozumiem, szanuję. Szanuję twój wybór. Jak to było, królewicz mnie uratował, ale wiesz, ale żegnaj świecie, nie?
Hm.
Super, poznał teściową. <laughs> Nie! Wiesz, co się dzieje?
O kurde, tym można prowadzić. Nie wiem, po co mi to jest jeszcze. Znaczy, po co mi jest ta wiedza. Aż tak mówisz? Ja już wiem, po co jest mi ta wiedza. To ty tam skacz. O, ciężko się...
No jedź teraz prosto.
No ciężko się tym steruje.
Nie no, popchaj to po prostu, nie musisz nawet tego trzymać. Gościu, dyliżans ci ucieka.
Poczekaj.
Musisz teraz w drugą stronę odbić, w drugą bańkę. Nie, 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 nie w tą.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie w tą.
No poczekaj. O.
Aha, chciałeś sobie złapać.
Mhm.
No i teraz do przodu.
O Jezus, a mnie wykrzywia.
Dobra, i kon kontruj, kontruj, kontruj. Do przodu.
Kontruj, kontruj, kontruj.
Dobra, do przodu, do przodu, do przodu. Do przodu, do przodu, do przodu. To ci się nie stoczy? Nie.
Mam nadzieję, że nie.
Do przodu. Dobra. No i chyba gicior, no.
Masz to?
Bo tu jakiś badyl leży, ale ja czekam na ciebie jak na razie. Ale tu jakoś piaszczyście się zaczyna robić.
Hmm.
O, widzę cię. Siema, siema, siema.
Chciałem oszukać i to było...
I to było złe.
To było złe.
Bo się nie oszukuje.
O!
Co? O, o, e, o. E, o. Siema.
Dzień dobry, Moniu.
Siema. Siema, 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 siema. Czemu oszukujesz? Trzeba było tam doskakać do końca, a nie. Jakieś takie... Teraz powinieneś spaść, żeby się nauczyć.
Mhm, mhm.
Szczurzą modę.
Jak to było? Bij szczura szczurą mordę.
Dokładnie.
Ja będę tym.
A tutaj musisz to chyba zahaczyć o to. O tamto.
To powodzenia, Moniu. To jest twoja branża.
No nie.
Ja idę sobie zobaczyć, co to jest. O, jaka ładna beczka. Którą można podnieść.
Jezus.
A jak ja to upuszczę?
No to nie wiem. W sumie tu nic nie ma. Wychodzę oknem.
Ej, bo mi tu... Poczekaj, bo mi... Ja muszę to na końcu złapać, wiesz?
Tak?
No, ja tego nie złapałam na końcu i jest problem.
I to był błędzik.
Błędzik to był, no, żebyś wiedział.
Teraz to ci ściągnie pewnie do, do, do dołu.
Cicho. Ja po prostu nie sięgam.
No, bo Monia ma krótkie rączki i nóżki.
Proszę. Ja mam krótkie rączki, no, ale to trzeba... Ej, to trzeba się tym zahaczyć chyba, nie wiem, czy tam nie przelecieć. To tak, żeby skoczyć nawet z tym, wiesz? Ale to będzie jednorazówka w takim wypadku?
Mówisz?
No nie wiem. No bo tak teraz tutaj widzisz, o jak jest u mnie, nie? No, to... Tak, ty tak... O, sięgniesz, kurde. Ty, nóżka ci spadła. Na skraju załamania i bankructwa. Proszę, powiedz, dziękuję ci. <laughs> Proszę, powiedz, że to się odrodzi, nie?
Komu?
Ej, bo tutaj...
Trzeba Moniu tak zrobić.
Tak?
Jak jedna osoba przeskoczy.
Się... Nie, to nie jest jednorazówka chyba. To chyba nie spadnie, wiesz? Tak. No.
Uch.
Tak sądziłam, że to chyba nie spadnie.
Udało się.
Nie wiem, czy ja teraz się tego chycę.
<laughs>
Ale no spróbuję, no co? Co ci powiem?
Ja sobie popatrzę, jak to robisz.
O,
<laughs> Nawet widzę, że mam kilka razy możliwość, żeby popatrzeć.
<laughs> o cześć.
Cześć.
Dobrze, że jestem u ciebie.
Wiesz co, powinnaś teraz spaść i iść tam raz jeszcze.
Tak?
I skakać.
Nie, ja będę chomikiem.
Mogę to ściągnąć w ten sposób?
W dobrą stronę biegnę?
No nie wiem, chyba tak. No, poczekaj. W drugą biegnij, w drugą.
Ciuru, ciu, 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 ciuru. No, biegnę, biegnę. Zasuwam. Patrz, jak sprintuję. Chomik, chomik, chomik biegnie.
I teraz powiedzieć ci coś?
No.
Z powrotem.
Z powrotem, dobra. Czuję, że to jest moje powołanie. Całe życie biegać w kółku. Patrz, jak zasuwam.
Dawaj, dawaj.
No zasuwam, no moment, no o co ci chodzi? Poczekaj, bo z kółeczka wypadło. Tak jak na maturze.
Znaczy w sumie ja już jestem u góry, także ty kombinuj, nie?
Aha. Aha.
Nie, wydaje mi się, że mogę ci za to tą deskę zrzucić.
Daj mi deskę. Znaczy się tą deskę chyba mogłam tym nawet ściągnąć.
Ale ja ci ją zrzucę. Proszę.
No daj mi ją. Ej, nie. No i co? No i co z tego, że ja mam deskę?
Jak?
No trzeba mi było ją tak, wiesz, tak pod skosem chociaż dać. Tak sunąć ją.
No nie podniesiesz jej?
A ty się sam nie podniesiesz za chwilę?
A, z krzesła.
No we, no.
Co ci?
Uwaliłeś mnie, wiesz? Jak zwykle.
Dlaczego?
Jak zwykle w całym życiu.
Chodź cię złapię.
No wciągnij mnie. Ty... Nie, pu puść, puść.
Mhm.
Czekaj, bo teraz muszę przekminić. O, tą rączką się puścić, a tą się trzymać. Wciągaj mnie.
To nie będzie takie proste.
No, wciągaj, wciągaj.
No, patrz, jak ja już, ja już Monia się... Bardziej się nie wygnę, nie?
Wciągaj, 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 wciągaj.
No bardziej się no nie da rady, Monia.
No to niestety, no. Trudno.
O. <laughs> I nie oddam.
Czekaj. Teraz będę kminić.
Hmm. A możesz podnieść tą deskę?
Poczekaj, bo jedną rączką nie złapałam. Ej.
Och, kurde.
No to wchodź do kółka. Chociaż wiesz co?
I sobie radź.
No bo ty tego nie ogarniesz, nie? Żeby to postawić.
Ja nie ogarnę moment.
Wiesz co ci powiem?
Do góry idzie czy do dołu?
Do dołu.
Poczekaj.
O, na takiej wysokości już się hapsniesz. Tylko musisz na to wskoczyć. No i elegancko.
Monia, wciągnij mnie. Dobra, wszedłem. Tu musimy iść? Mi się wydaje, że tu.
Gdzie?
Tutaj.
W domku?
Do domku. Na górę.
Spoko, ja tam chciałam przekombinować.
I wiesz co zrobić?
Co? Gdzie jesteś?
Tutaj.
Brasia.
O, nie tak trzeba zrobić. O nie. Mhm, dobra, nie tepnęło mnie w złym miejscu. Masz tam co do roboty?
Znaczy się w sumie to chyba bloki do wskakiwanka. Chyba, chyba w sumie to tak.
No jejku, znowu spadłem.
Ej, ale ja te, na tego bloka to ja nawet nie wskoczę.
A, widzisz. To dobrze.
Co?
Że nie wskoczysz.
Czemu?
A, bo patrz, co ci podam zaraz.
Tak?
Mhm.
Czuję petardę?
Petardę. No lepiej się odsuń, Monia, bo to jak poleci, to in roz.
Tak? A, beczka.
Mhm. Tylko żeby dobrze poleciała.
No to wykmin. Oj, trochę za krzywo.
Dobra, juololo. Proszę cię.
No nie.
No, trochę mam tu nawet.
No spoczko, tylko ja tam znowu spadłem.
Serio?
Mhm.
No to co się dzieje? Ej, bo tą beczkę trzeba postawić.
Skąd to zwątpienie?
Ech. Ech. Dobra.
No nie, go. O, dobra.
Ja w tym czasie postawiłam beczkę. Nie wiem, jak to brzmi w ogóle, ale no postawiłam beczkę.
Moniu, złap mnie za główkę.
Co? No znowu ci muszę łapać. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, byłeś niegrzeczny.
Dzięki. Hihi.
No i znowu, tak? Ja na samym końcu.
Dlaczego na samym końcu?
No bo no nikt jeszcze za mną nie idzie.
Poczekaj, poczekaj, nie skacz, nie skacz, nie skacz.
Skoczyłam.
Dobra. Ja tu wszedłem do środka.
Jezus Maria.
To jest problem, bo nie wiem co dalej. O kurde, wiem co dalej. Już to widzę.
A ja już tak nóżką jedną spadłam, już tam i tylko jednym palcem się trzymałam, tym najdłuższym, nie? No nie, co to jest?
O nie. O nie. Nie wiem, czy się wciągnę. Dobra. Jestem? <gasps> Jestem. Nie wiem, gdzie teraz.
Bo dalej. Jezus, mi już jedna nóżka spadła, cześć?
Ja już prawie cały spadłem. Dobra.
O matko boska. Ne.
Dobra, jestem.
Tą drugą nóżką jeszcze, ale...
Jestem, Moniu.
Tak?
Mhm.
A po, będziesz raz uważał, jak ja będę skakać, bo u mnie to też ciężkie jest. O, a nie, wskoczyłam.
Dobra.
Ale fajnie. Elo. Elo trzy dwa zero.
Czy to będzie wracać?
Nie, no jak tylko opuścisz dobrze, to nie wraca już, nie?
Mhm.
No i co, teraz mam iść na dół? Po to, że weszliśmy do góry?
Mhm.
Ja mogłam <laughs> być na dole.
Tak jest.
Dlaczego? Dlaczego życie nie ma sensu? Ale wyskoczę sobie przez okno. W sumie.
W sumie.
Pyry, py, py, py. Tu coś jest.
O! O!
O!
Czy tu da się zjechać? Na linię?
Chyba się będzie dało, ale nie wiem, czy nie trzeba tego właśnie dzędzelka tu wziąć.
No już nawet chyba... Jakiego dzędzelka?
Tego, co właśnie leżał tam obok. Tak, znaczy się ten taki, tą taką laseczkę na choinkę.
Mmm.
Nie? Ale tu czadersko jest. Ej, ja się boję kliknąć A.
Tylko nie spadnij.
No właśnie, żeby nie spadywnąć. Jak tu jest wejście? Aha, trzeba sobie przeskoczyć. Oczywiście, wszyscy trzeba przeskoczyć.
O nie, tu jest jeszcze jedna.
Tu jest laseczka, ale gdzie ja dopadnę teraz?
Nie wiem, leć.
Tak?
Pokaż.
Mówisz?
Mhm.
Dobra.
Przeleć i skończymy odcinek.
Dobra.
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 Zaczepiłaś się?
Nie wiem.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie.
Też nie. Musisz górą, do góry jeszcze.
Teraz?
Teraz tak.
I co mam teraz zrobić?
No skoczyć. Tylko, oj, kurde.
No to bywa ciężkie, wiesz? Chodź tu.
Ja?
Nie, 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 laseczka. No, czekaj, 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 czekaj.
Może wskocz sobie na to i spróbuj dopiero laseczką.
Nie, bo wiesz co? Ja się boję, że jak ja wskoczę. Teraz jestem?
Mhm.
Jezus Maria, trzymam się.
Leć.
Tylko żeby się nie puścić. Ła! Lecę!
Tylko nie wiem, gdzie polecisz.
Chyba zawalę w dzwona.
Mhm.
Cześć, dzwonie.
Cześć, dzwonie.
Halo.
No gdzie, gdzie jest dzwon? Ja nawet dzwonu nie widzę. To by było na tyle z przygód.
I to by było na tyle. I zawaliłam w dzwona i dziękuję bardzo. Tyle. <laughs>
Ech. O, szkoda gadać.
No dobra.
Dobra, to my się z wami żegnamy. Pamiętajcie, jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka, komentarz. Pamiętajcie o subskrypcji i o dzwoneczku, będzie nam niezwykle miło.
Była z wami Monika.
Był z wami Dawid.
Trzymajcie się i cześć!
Cześć!